Czy mnie słychać? To jest P8 Halina Paweł Wanda.
Na piątkę.
Okej, dziękuję bardzo. W takim razie dobry wieczór, witam wszystkich. Dzisiaj w zastępstwie Grzegorza ja będę prowadził biuletyn nasz czwartkowy, to SP8 Halina Paweł Wanda. To jest taki typowy biuletyn wakacyjny, za dużo nie będzie informacji, niestety w tej prasie naszej też widać wakacje, ale tak, to co mi się udało zebrać. Pierwsza sprawa z informacji najnowszej PZK, mianowicie komunikat PZK z dnia 14 sierpnia, czyli dzisiejszego. I tak, pierwsza sprawa, przypomnienie, zjazd techniczny. Od 12 do 14 września bieżącego roku w Burzeninie odbędzie się coroczny zjazd techniczny krótkofalowców. Wydarzenie pełne wiedzy, warsztatów i spotkań z pasjonatami z całej Polski. Wszystkie szczegóły, program i rejestracja dostępne są na oficjalnej stronie zjazdu i to jest adres zjazd techniczny pisany razem, małymi literami, .pl. Zarezerwujcie czas i organizatorzy zapraszają do zobaczenia w Burzeninie. Informacja od Krzysztofa SP5E. Teraz jest bardzo ciekawa informacja latarniowa, mianowicie w tym roku, w 2025, trzy nasze latarnie polskie obchodzą swoje jubileusze. 150 lat latarni morskiej Rozewie Nowe, 150 lat latarnia morska Czołpino i 130 lat latarnia morska Krynica Morska. Z tej potrójnej okazji Zarząd Pomorskiego Oddziału Terenowego PZK w Gdańsku podjął się zorganizowania dyplomową akcję radiową dla uczczenia tych trzech wyjątkowych jubileuszy. Będzie to krótka akcja, bo tylko 9-dniowa, dyplomowa, pod trzema znakami okolicznościowymi. W terminie od dnia 9 sierpnia do godziny 0001 UTC, to jest sobota, do dnia 17 sierpnia 23:59 UTC, niedziela. I znaki Stefan Natalia 150, Lucyna Roman Natalia dla latarni morskiej Rozewie Nowe, SN 150 Lucyna Henryk Cezary 150 lat latarni morskiej Czołpino i SN 130 Lucyna Henryk Karol, to jest 130 lat latarni morskiej Krynica Morska. Ze względów od nas niezależnych, tak zwanych urzędowych, nie możemy być aktywni w tym okresie z terenów trzech latarni morskich, stąd będziemy aktywni głównie w trybie wirtualnym Ze swoich domowych QTH lub z klubów, ale w międzynarodowy weekend latarniany od 16 do 17 sierpnia w trzech zespołach będziemy na terenie tych latarni morskich. Człopino, Rozewie, Nowe i Krynica Morska. I stamtąd będziemy aktywni. Więcej szczegółów będzie na stronie oddziałowej oddziału pomorskiego w Gdańsku i tutaj są informacje na temat otpzk.gdańsk.pl i dyplom też jest możliwy do zdobycia. To jest P8 Halina Paweł Wanda. Jeśli chodzi o informacje DX-owe, to są one niestety troszeczkę poszarpane w tym tygodniu, no ale tak to będzie, to pewnie do końca wakacji we wrześniu pewnie będzie lepiej. I tak, Wyspa Annobon AF039 jest zapowiedziany znak 3 Celina 0 jako 3 Celina 0 Wanda, uwaga, 3 Celina 0 Wanda z wyspy Annobon. To jest AF039 przez 2 tygodnie we wrześniu. Dokładne daty nie są jeszcze znane, ale będą zależeć od rozkładu promów. Oczekując na prom, będą aktywni jako 3 Cezary 3 Cezary 3 Wanda z wyspy Bioko, to jest AF010, Gwinea Równikowa. Planowana jest również praca emisjami CW, SSB, FT8 na pasmach 160 do 6 metrów na QS, AQSL przez OQRS w serwisie Clublog lub bezpośrednio do YL2 Grażyna Natalia. Teraz tak, Norfolk Island, VK9 Natalia Tadeusz, <clears throat> Chris VK3 Quebec Barbara i Luke VK3 Halina Janina oraz Alan VK6 Cezary Quebec będą aktywni z wyspy Norfolk jako Violetta Karol 9 Natalia Tadeusz VK9NT we wrześniu od 14 do 27 września bieżącego roku. Będą czynni od 40 do 6 metrów na CWSSB i FT8, a szczegóły są na stronie FT8 i ich stronie, niepodana strona, w każdym razie zamierzają głównie na stronie FT8. Wyspy Alandzkie, bardzo blisko nas, podobno łatwo się z nimi nawiązuje kontakt i tak Orszula, Olga Grażyna 0 Celina, Olga Grażyna 0 Celina.
Krótkofalowcy z Finlandii będą aktywni z Wyspy Alandzkich, to jest EU002, pod znakiem Orszola Grażyna 0 Celina. Olga Grażyna 0 Celina od 17 do 24 września. Będą czynni od 160 do 70 cm. Planują pracę stacji 24 godziny 7 dni w tygodniu i oczywiście CW, SSB, FT8, FT4, RTTY, MSK, MSK 144, JT65. I trzeba sprawdzać na stronach internetowych i w klastrze, gdzie są aktualnie aktywni. To jest P8 Halina, Paweł Wanda. Jeśli chodzi o nasze wydarzenia oddziałowe, to Grzegorz SP8 Grażyna Paweł Barbara informuje, że jest uruchomiony nowy przemiennik na 23 cm. Jego znak to jest SR8 Lucyna Lucyna, Stefan Roman 8 Lucyna Lucyna w Lublinie i częstotliwość jest 1298,700 MHz. I to jest ten dziewiąty w Polsce przemiennik radiowy pracujący w tym paśmie. Inicjatywa ma kluczowe znaczenie dla optymalizacji zasięgu i stabilności łączności na wspomnianym paśmie, co w perspektywie przyczynia się do dalszego rozwoju amatorskich badań w dziedzinie propagacji fal ultrakrótkich. Szczególne podziękowania kierowane są do kolegi Krzysztofa SQ8 Maria Franek Roman za jego ogromne angażowanie w stworzenie, wykonanie toru nadawczo-odbiorczego tego typu przemiennika. I tak w skrócie parametry tego przemiennika. Znak SR8 Lucyna Lucyna, Stefan Roman 8 Lucyna Lucyna. Częstotliwość nadawania 1298,7 MHz, odbioru 1270,7 MHz. Aktywowanie jest nośną, QTH lokatora to jest KO11 Henryk Franek, wysokość anteny nad poziom morza 245 metrów, wysokość anteny nad poziom terenu 38 metrów. I to jest emisja F3E, czułość toru odbiorczego 0,45 mikrowolta, SINAT 12 dB, a moc wyjściowa toru nadawczego jest 32,5 dB, M około jest 1,8 W. I antena tam jest Comet GP21. Także tyle informacji od Grzegorza. Jeśli chodzi o DX-y, bo dzisiaj zastępuję go i w tych sprawach, i w DX-owych, no to informacje są następujące DX-owe. 4U1, 4UITU, to jest ta stacja Międzynarodowej Unii Telekomunikacyjnej. 4U0 Irena Tadeusz Urszula kontynuuje zaznaczenie 160. rocznicy I tu do końca roku 2025, pracując pod znakiem 4U1 Irena Tadeusz Urszula ze stacji Glubowych. Następnie Gujana 8R Aldir P1 Paweł Yokohama 1 Stefan Adam Dorota będzie pracował pod znakiem 8R1 Tadeusz Maria od 14 sierpnia do 23 września na wszystkich pasmach KF i przez satelitę oraz również mody cyfrowe. Karty QSL Direct via Paweł Yokohama 1 Stefan Adam Dorota. 9M Zachodnia i Wschodnia Malezja. Jest 31 znaków oznaczonych, które będą celebrowali malezyjskie narodowe święto i Dzień Malezji. To jest tam 31 znaków, więc warto zwrócić uwagę na znaki 9M, 9M2, 9M25, 9M25 i tak dalej, i tak dalej. Warto na to zwrócić uwagę. I jeszcze z tych takich spraw DX-owych jest z Norwegii informacja, że specjalny znak wywoławczy jest jako LA100A, LA100 Adam, która upamiętnia pierwszą amatorską łączność między Norwegią i USA w roku 1925. 25 listopada w 1925 roku Johannes Diesen jako LA1A przeprowadził pierwszą łączność ze stacją U1 Yokohama Bravo w Dartmouth College, to jest w New Hampshire w USA. Wtedy oczywiście stacje amerykańskie miały znak U jako 1 albo U, albo U1, U albo U1 miały znak, także to jest U1 Yokohama Bravo jako ówczesna stacja amerykańska. I jeszcze chodzi o takie polonika, które wynalazłem. Następujące stacje są obecnie aktualne z polskich latarni morskich. To jest SN150 LHC, SN150 LRN, SN130 LHK i te stacje, o których mówiłem wcześniej, są aktywne i warto z nimi nawiązać łączność. Oczywiście zbliża się wielkimi krokami nasza akcja dyplomowa związana z udziałem polskich stacji w upamiętnieniu rocznicy bitwy o Anglię w roku 1940. Także będziemy mówili o tym szczegółowo. W tej chwili Szczegóły są dogrywane z naszego oddziału. Będą to dwie stacje. Stefan Paweł 317 RAF Royal Air Force i SP Stefan Paweł 305 Royal Air Force. Te dwie stacje będą takie wiodące z naszego województwa lubelskiego, ale tam jest, z tego co wiem, jest chyba 6 czy 8 krótkofalowców, którzy będą pracowali. Szczegóły są dogrywane, będziemy o tym na bieżąco informować. Tyle jest z mojej strony dzisiaj. Przepraszam za ten komunikat krótki, ale to jest taki wakacyjny troszeczkę komunikat. No i niestety dopadła mnie jakaś taka infekcja gardłowa. Także bardzo przepraszam za mój głos. I teraz oddaję do łączności pokomunikatowych. Bardzo proszę o zgłaszanie się. Tu Stefan Paweł 8, Halina Paweł Wanda. Bardzo proszę Andrzeja SP8AB, jeśli ma jakieś informacje, bardzo proszę o przekazanie. Stefan Paweł 8, Adam Barbara i grupa tu SP8 Halina Paweł Wanda.
No witam, witam Ciebie, Jurek, witam wszystkich kolegów, koleżanki, jeśli słuchają. Ja na piątkę Ciebie odbieram, a jak to u Ciebie jest?
No bardzo dobrze, proszę bardzo Andrzeju, go ahead.
Dobra, ja krótko na temat zawodów w tym tygodniu. W sumie tak, mamy zawody 15 sierpnia, oczywiście Bitwa Warszawska i tak dalej, zawody organizowane przez Warszawski Oddział Terenowy OT25. I tak, pierwsza tura mamy CW i SSB od godziny 15 do 16:59, czyli zawody dwugodzinne. Druga tura od 17 do 17:59, trochę krótsze, ale to są zawody cyfrowe. 16 sierpnia, czyli w sobotę mamy zawody krótkofalarskie, harcerskie, kamykowe Wici od godziny 15 do godziny 15:59. Zawodów międzynarodowych tutaj dużo tego nie ma. Kimens Club of Japan Contest CW, japońskie zawody od godziny 12 do godziny 12 od soboty do niedzieli, oczywiście czasu TC. I CVA DX Contest CW to są zawody portugalskie od godziny 18 w sobotę do godziny 21 w niedzielę 17 sierpnia. To by chyba tyle było. No, resztę, jak ktoś, że tak powiem, jest zainteresowany tymi zawodami, to myślę, że sobie tutaj doczyta te regulaminy, bo przytaczanie całego regulaminu to chyba nie ma większego sensu, bo każdy musi po swojemu to pojąć i i wtedy może brać pełny udział w zawodach. To wszystko, Jurek, z mojej strony. Pozdrawiam, 73 i do następnych spotkań. SP8 HPW i grupa, SP8 Adam Barbara.
SP8 Adam Barbara i grupa, to SP8 Halina Paweł Wanda. No Andrzeju, dziękuję Ci bardzo. W takim razie rozumiem, że te tak zwane obowiązkowe sprawy związane z komunikatem wypełniliśmy. Zapraszam w tej chwili do łączności pokomunikatowych. Oczywiście, jak ktoś chciałby coś wszystkim przekazać, coś ważnego, ciekawego, interesującego, zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda.
SP8 Roman Stefan Zygmunt.
No witam, Stefan Paweł 8, Roman Stefan Zygmunt. Witam Andrzej Piątka.
SP8 HPW, SP8 RZ. Witam serdecznie, dobry wieczór. Dzięki za komunikat. Pozdrawiam i do następnych SP8 HPW, SP8 RZ.
Dziękuję Andrzeju, pozdrawiam do następnych. Mam nadzieję, że to z gardła mi wylezie, będzie lepiej troszkę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam kolejne stacje do łączności pokomunikatowych.
8 Roman Wanda Irena.
Jeszcze raz, Wanda Roman, Wanda Roman.
SP8 Roman Wanda Irena.
Okej, już witam. Stefan Paweł 8, Roman Wanda Irena. Witam serdecznie, Piątka.
No dziękuję, dla Ciebie też piątka, dziękuję za komunikat, łączność, pozdrawiam Ciebie i słuchających Remek Nisko, SP8, Halina Paweł Wanda, SP8, Roman Wanda Irena.
Okej, SP8 Roman Wanda Irena, SP8 Halina Paweł Wanda i grupa. Dziękuję, pozdrowienia dla Ciebie, dla Niska, do usłyszenia za tydzień, do zobaczenia. Tu SP8 Halina Paweł Wanda.
Stanisław Paweł 8, Irena Tadeusz.
SP8 Irena Tadeusz, witam Piątka.
SP8 HPW, SP8 IT, witaj Jurku, dla Ciebie raport 5. Przemiennik dzisiaj dochodzi do mnie na 8 S-ów. Operator Albert, QTH Jastkowice koło Stalowej Woli. 73. Dziękuję za komunikat. SP8 HPW, SP8 IT.
Okej, dzięki, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Tu SP8 Halina Paweł Wanda, zapraszam do łączności pokomunikatowych.
To Stefan Paweł 8 Halina Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych.
SQ8 Grażyna Stefan.
SQ8 Grażyna Stefan Piątka.
SP8 HPW, tu SQ8GS. Dobry wieczór, cześć. Na piąteczkę oczywiście odebrany komunikat. Piotrek Lublin niezmiennie oczywiście. Dzięki za przygotowanie. Pozdrawiam wszystkich słuchających, przygotowujących i się zgłaszających swoją standardową formułką. A dobrej nocy życzę. Do usłyszenia. Z niektórymi również do zobaczenia. Dziękuję. Cześć. SP8 HPW i grupa, tu SQ8 Grażyna Stefan.
Ok, SQ8 Grażyna Stefan i grupa to SP8 Halina Paweł Wanda. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Tu Stefan Paweł 8 Halina Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych.
Stefan Quebec 8, Stefan Ewa Paweł.
Witam Sydarku, SQ8 Stefan Ewa Paweł, jak dawno Ciebie nie słyszałem. Piątka, mikrofon do Ciebie.
Witam Jurek, piątka, dziewiątka, również w Kraśniku, także przemiennik na 5, głośno, wyraźnie. Komunikat wysłuchany w 100%, także dziękuję za wszystkie informacje i pozdrawiam z Kraśnika.
Okej, Darku, dzięki serdecznie, SQ8 SEP, to SP8 Halina Paweł Wanda. Dzięki serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Tu SP8 Halina Paweł Wanda.
Stefan Quebec 8, Ludwik Paweł Karol.
Witam, Stefan Quebec 8, Ludwik Paweł Karol, piątka.
SP8 HPW i grupa SQ8 LPK. Witam serdecznie, dziękuję bardzo za wakacyjny komunikat. Pozdrowienia dla wszystkich kolegów. SP8 HPW i grupa SQ8 LPK.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Tu SP8 Halina Paweł Wanda, SP8 Hotel Papa Whisky. Zapraszam do łączności pokomunikatowych.
Stanisław Quebec 8, Dorota Paweł.
Witam, SQ8 Dorota Paweł, piątka z plusami, mikrofon do Ciebie.
SP8 HPW, SQ8 Dorota Paweł. Komunikat w całości wysłuchany w klubie w Lublinie. 73 dla wszystkich i do usłyszenia. SP8 HPW, SQ8 DP.
Okej, dzięki serdecznie, pozdrowienia dla wszystkich w klubie. Czekaj sobie tu powiem, o już. Pozdrowienia dla wszystkich w klubie, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. SQ8 Danuta Paweł i grupa, tu SP8 Halina Paweł Wanda.
Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda.
Stefan Paweł 8, Roman Ewa Dorota.
Witam Red SP8 Roman Ewa Dorota Piątka.
Piąteczka tutaj również u mnie. W klubie dzisiaj dosyć mało osób, ale dalej jesteśmy, aktywnie działamy. Komunikat odsłuchany w całości, jak zawsze. Każdemu słuchającemu życzę miłej nocy, czy jak niektórzy dopiero wstają, to miłego dnia. <laughs> Tutaj w klubie jest dosyć, jeszcze jest osób jakieś 6, może 7. 6. No i to wszystko, mikrofon do ciebie. Tu do SP8HPW, SP8 raz.
Ok, SP8 Red, SP8 HPW. Dziękuję. Pozdrowienia dla wszystkich klubowiczów SP8KF. Wszystkiego dobrego, pozdrowienia. Zapraszam za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. SP8 Roman Ewa Dorota i grupa. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda.
SQ8 Adam Karol.
Witam SQ8 Adam Karol Piątka.
SP8HPW i grupa tu SQ8 Adam Karol. Dzień dobry wieczór, ode mnie piąteczka, odebrany komunikat w całości. Dzięki wielkie za przygotowanie komunikatu. No i miłego wieczoru.
Dziękuję, pozdrowienia, również miłego wieczoru. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych.
Stefan Natalia 0, Ludwik Paweł Urszula.
Witam Puławy, Stefan Natalia 0, Ludwik Paweł Urszula, Piątka.
Witam serdecznie. Raport dla Ciebie również piąteczka, komunikat również wysłuchany na 5. A mój prywatny znak to Stefan Quebec 8 Violetta, operator Janusz. Dziękuję serdecznie, życzę miłego wieczoru, do usłyszenia.
Okej, Janusz, dzięki serdeczne, do usłyszenia, zapraszam za tydzień. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych.
SP8 Dorota Henryk Jadwiga.
No witaj Heniu, SP8 Dorota Henryk Jadwiga, weteran krótkofalarskich tras. Piątka ode mnie, już wpisany, mikrofon do Ciebie.
Witam, patrz, aż urosłem po tej zapowiedzi, ale odbieram komunikat na 5, bardzo ładnie, dzięki za wszystkie informacje.
No i czekam na wyniki maratonu, bo jak na razie nie było jeszcze 3 minuty temu, ale może już są. Dzięki, do usłyszenia. SP8 Dorota Henryk Jadwiga.
Okej, Heniu, dziękuję. Ja tak nie bez kozery powiedziałem, bo wiem, że wy z Wojtkiem SP8 UF jeździcie, jeździcie, jeździcie gdzieś tam i tak dalej. Dlatego naprawdę bez żadnego ryzyka powiem, że to weterani krótkofalarskich tras. Heniu, dzięki, pozdrawiam. Dobrych wyników z tych egzotycznych zakątków. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. SP8 DHJ i grupa to SP8 Halina, Paweł Wanda.
Dzięki, do usłyszenia.
Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Tu SP8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Tu Stefan Paweł 8 Halina, Paweł Wanda. Stefan Paweł 8 Halina, Paweł Wanda. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. Zapraszam do łączności pokomunikatowych. To cisza. Rozumiem, że już więcej chętnych na dzisiaj nie ma. To jest okres wakacyjny, chyba najbardziej, najbardziej martwy sezon w roku, jak pamiętam jeszcze ze swoich dawnych, dawnych czasów, ale mimo to było to 15 stacji łącznie z moją i oczywiście ze stacjami nagrywającymi, czyli SQ8BGR i SP8SMY. No, łącznie 15 stacji. To nie jest zły wynik. Dziękuję bardzo wszystkim za zgłoszenia. Zapraszam za tydzień 21. Przepraszam za mój głos, no niestety troszeczkę w gardle mnie tam zmogło i laryngologiczne i stomatologiczne problemy zmogły, ale jakoś tam się dało radę przekazać. Dziękuję bardzo, miłego urlopu i do usłyszenia za tydzień. Tu Stefan Paweł 8, Halina Paweł Wanda.
A ile tych stacji, Jurek, było wszystkich?
No mówiłem, łącznie z moją stacją, łącznie z tymi stacjami nagrywającymi, czyli SQ8BGR i SP5 SMY, to było 15 stacji.
No, to i tak nie ma tragedii. Dobra, pozdrawiam. Dobrego wieczoru.
No nie, tragedii nie ma, no tragedii nie ma, bywało gorzej, pamiętam, także bardzo fajnie. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie zgłoszenia, wszystkie czuwania i zgłoszenia się do stacji. No i oczywiście dziękuję bardzo tym dwóm stacjom dyżurnym, które w zasadzie niezależnie od stanu roku, pogody i tak dalej nas nagrywają i przekazują, czyli SQ8BGR i SP5 Stefan Maria Yokohama. Także dzięki serdeczne za ich pracę. Dziękuję, do usłyszenia za tydzień, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Tu Stefan Paweł 8, Halina Paweł Wanda.